Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Nasz salon sprzedaży jest największym salonem na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy Państwu kolejny motocykl o pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Jest to model z firmy Barton, Barton Hyper sto dwadzieścia pięć w kolorze zielonym z kuframi. To warto zaznaczyć, bo firma Barton to jedyna firma, która na rynku proponowała, e, pr-, e, ten pojazd w wersji bez kufrów. E, pojazdy, e, typu Hyper, e, proponował też Zip, ale tam były tylko wersje z kuframi, oraz firma Benyco. W Zipie to się nazywało V Z pięć, a w Benyco to się nazywało Taken. Także Barton, mam, posiadamy jeszcze na stanie pojazdy bez kufrów, ale głównie sprzedawały się pojazdy z kuframi. I tutaj mamy Hypera sto dwadzieścia pięć w wersji zielonej. Dodajmy, że jest jeszcze kolor czerwony, pomarańczowy i żółty. Prezentowaliśmy je Państwu wcześniej, tyle że trzeba po prostu cofnąć się i jakiś wcześniejszy filmek odszukać. Pojemność sto dwadzieścia pięć, e, koło dziesięciu koni mechanicznych, czterocylindrowy, cztery, cztery T, jednocylindrowy silnik, rozruch i manualny, i elektryczny, czyli mamy kopkę, skrzynia pięciobiegowa, chłodzenie powietrzem, długość dwa tysiące sto, rozstaw osi tysiąc trzysta siedemdziesiąt, wysokość tysiąc sto osiemdziesiąt, waga sto pięćdziesiąt dwa kilogramy, szerokość osiemset sześćdziesiąt milimetrów, dopuszczalna ładowność sto pięćdziesiąt kilogramów, felga przednia siedemnastka dwa i pół, tylna siedemnastka trzy zero, opona przednia siedemnastka sto na dziewięćdziesiąt, tylna siedemnastka sto trzydzieści na osiemdziesiąt. Hamulec przedni tarczowy, tylny tarczowy, zbiornik paliwa trzynaście litrów, gwarancja na dwa lata, zużycie paliwa to jest, producent podaje mniej niż dwa litry. E, za chwilę uruchomimy sobie ten pojazd. Poprosimy o, o odpalenie pojazdu. Jeśli chodzi o dobranie proporcji, dodam, że osoba, która teraz będzie uruchamiała, ma metr osiemdziesiąt pięć wzrostu.
Ok, dziękujemy bardzo. Okay. W tej chwili firma Zipp proponuje nam model V Z pięć Pro. Jest to troszeczkę unowocześniona wersja w poprzedniej wersji V Z pięć. Ma z przodu szybkę, wygląda troszeczkę inaczej, ale też jest troszeczkę droższa. Nie mamy jej w tej chwili w sprzedaży. Towar, który ładnie się sprzedaje i warty jest zainteresowania klienta. Polecam motocykl sto dwadzieścia pięć Barton Hyper na prawo jazdy kategorii B. Zapraszam wszystkich na naszą stronę w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam na nasz Facebook, na nasz Instagram oraz na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.